Cześć, dzisiaj mamy taką Fabię. W Fabii licznik świruje, kontrolki mrygają, wskazówki opadają. Yy... Tutaj jest jakiś taki problem chyba w instalacji. Gdzieś tam jest wiązka za serwem, która podobno tam gnije. Zaraz będziemy to rozbierać i zobaczymy, co tam się dzieje. Dobra, mamy to już rozebrane. No tutaj widać już ktoś był. No bo jak widać, tu instalacja już jest rozplątana, nie ma w ogóle izolacji, żeby sobie nie gniła, chociaż ociera się może o, o podłużnicę, ale, ale w każdym razie nie gnije, bo, bo jest po prostu już bez peszla. Widać, problemu tutaj nie ma. Natomiast tego, co się dowiedziałem, problemem w tym samochodzie będą świece zapłonowe. Widzę, że są jakieś nowe założone. Podobno tutaj, jak ktoś założy złe świece, to takie cyrki się dzieją. Zaraz będę odkręcał tego dekla i zobaczymy, co tam za świece. Dobra, mamy zdjęte już tą pokrywę. Dobra, zdejmujemy świecę, odłączam cewkę. Tu się odkręca dwa imbusy, a tam od dołu jest taka blaszka. Chyba, coś mi się kojarzy, że taka blaszka jest od dołu. Tak, jest tam. Dobra, odkręcimy sobie jedną świecę. Nowe świece, ktoś wymienił niedawno. Zobaczymy, czy właściwe są.
B K R B K U R sześć E T trzy elektrodowe. Mam tu napisane na karteczce, że muszą być B K R sześć E. Tutaj są. No i teraz nie wiem, co zrobić. Zobaczymy. Poszukam jakichś innych świec. I zobaczę, czy te w ogóle pasują według katalogu. Dobra. Yy, znalazłem świece. Takie jak podają na forum, że to mają pasować te świece. Jak to pokazać? Nie widać nic. B K R sześć E i tu jedenaście na dole. Akurat znalazłem takie świece używane, dlatego nie wyrzucam nigdy tych świec. Zawsze zbieram. Później ciężko znaleźć cztery takie same, ale, ale się znajdą. Także wymieniam te świece na razie na stare. Oczywiście tych świec tutaj nie wymieniałem, nie wiem, kto to, kto to wymienił i nie wiem, czy, to, czy ten objaw był przed wymianą świec, ale wydaje mi się, że pewnie tak, że pewnie przed wymianą świec było dobrze. Więc wymieniam świece, składam ten samochód i zobaczymy. Prawdopodobnie chodzi o to, że tu jest świeca trzyelektrodowa, a powinny być jednoelektrodowe, tak mi się wydaje.
Dobra, zakładamy cewkę. Blaszkę od dołu, składam akumulatory i te inne rzeczy. I będziemy próbować tym jechać. Dobra, odpalamy. Silnik pracuje poprawnie. Jak na razie nie przerywa, zobaczymy. Zdążyło się troszkę ściemnić, to może nie, słońce zaszło. Jest troszkę już ciemniej. Dobra. Dobra, zobaczymy, co będzie się działo. Przejadę się pewnie kawałek i zobaczymy. Jeżeli nic się nie będzie działo, no to trzeba wymienić świece na nowe, takie jak są teraz założone i będzie dobrze. No niestety na przyspieszaniu zrobiło się tak. Obroty teraz normalnie gazu dodaję, obrotomierz nie działa. Wskazówka tylko od y, paliwa chodzi, bo prędkościomierz też opadł. Kierunkowskazy włączam, to są na, na zewnątrz są, ale w środku nie ma.
Także albo te świece są też niedobre, albo to nie jest prawda z tymi świecami. Chyba że cewka jeszcze. No nie wiem. Na razie nic to nie dało. Teraz w ogóle jest fajnie. Wskazówki sobie zrobiły co chciały. I jeszcze error napisało. Jest szansa, że to może jednak wina świec, bo to na tych świecach to jest w ogóle już tragedia. No ale i poducha, no to się nie paliły. Dobra, kolejne podejście. Mam cewkę zapłonową, drugą. Wygląda na oryginał, tylko tutaj ma pewnie zdrapane napisy Volkswagen, ale numer oryginalny jest. Także to jest już wymieniana, nie jest oryginalna, nie jest taka, która szła na pierwszy montaż. Więc możliwe, że będzie dobra. Tylko pytanie, czy to jest przyczyną tego całego zamieszania. Zobaczymy, czy to się da odkręcić bez wyjmowania tej osłony.
Da się. Czy tutaj inaczej troszeczkę jest? Volkswagen A G, numer jakiś tam jest, ale tutaj wtyczki pasują, także będzie chyba dobra. Jeszcze podejście będzie kolejne, jeżeli to nie to, to jeszcze wymienię te świece na, to, na te, które były założone wcześniej. Dlatego, że te moje świece to są, wiadomo, ze śmietnika. Próbujemy, co będzie, no w drogę. Także po wymianie cewki zrobiłem, tak jak widać, dziewięć i cztery kilometra. Od skasowania się licznika minęło czterdzieści osiem minut. Nic się nie dzieje. Kontrolka, raczej czek silnika i poducha po poprzednim, po poprzedniej jeździe się zapaliła, ale tak została, nic się poza tym nie działo. Wskazówki nie świrują. Nic się nie dzieje, nic nie piszczy, nic się nie zapala. Także zmieniam świece na te, co były założone, te nowe. Jeszcze jedna próba i można będzie powiedzieć, że jest naprawiona. Także świece założone stare, to znaczy stare te nowe, które były tutaj założone w tym samochodzie, cewka wymieniona na drugą używaną. Yy, no błędy pokasowane, nic się nie zapala. Teraz jest na liczniku, jak widać, dwanaście i sześć kilometra, czyli przejechane znowuż tam kawałek. Nic się nie dzieje już. Także tutaj cewka była przyczyną całą. Yy, Cewka była przyczyną całą i tutaj waliło po instalacji chyba iskrę czy coś, nie wiem, no dziwne to takie akurat. Także tutaj na forach piszą, że świece, wymień świece, bo tamte są złe, za duża przerwa, a te trzeba, które mają mniejszą przerwę, takie symbole tam podają o takich, no założyłem o takim symbolu, które tam piszę na forum. Nic to nie pomogło, jeszcze gorzej było, tak jak widać było, że ten error nawet się pokazał na liczniku, no po prostu pewnie cewka się zruszyła, jeszcze bardziej dostała przebicia przy wyjęciu i włożeniu. No i po wymianie już cewki tak jest dobrze, jest dobrze. Także wygrałem tą nierówną walkę tym samochodem. I pozdrawiam tych, którzy powiedzieli tutaj, że tutaj jest uszkodzony licznik, a nie jest. Nie wiem, kto to powiedział. Ktoś tutaj taki był, jakiś mechanik. Dobra, no i cóż. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.